Tymek Cox, Tymka, fanartów z Tymkiem, hashtag Tymek, no Tymek i Tymek, Tymka, Tymkiem, Tymek. Współczuję sobie, że muszę to wrzucać do internetu i wam, że musicie to oglądać. Hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i zanim zacznę właśnie jego nagrywanie, chciałem wam powiedzieć, zanim zaczniecie oglądać, żebyście nie brali na serio tego, co tu się właśnie stanie, bo ten odcinek, zapewniam was, będzie jednym z dziwniejszych na moim kanale. No ale mam dzisiaj dla was fanarty, prosiliście mnie o nie, także no zapraszam was do top 10 fanartów od widzów. Chudrz. Okej, pewnie się zastanawiacie, co będę brał pod uwagę podczas oceniania tych fanartów, także będę brał pod uwagę turbośmieszność, wkład w pracę, pomysłowość i reakcję, czyli jak wy reagowaliście na te fanarty. No i od razu zaczynam z miejscem dziesiątym. Dziesiąte miejsce zajął Mateusz Maciejewski z tym oto fanartem. Jest to naprawdę super, jak widzicie, ten skin jest świetnie przygotowany. Wkład pracy 6 godzin, sam autor to pisze w swoim opisie, z opisie swojego dzieła. Oczywiście bardzo wam się spodobał ten fanart, zdobył on chyba 14 reakcji, także no oczywiście nie wspominając już o wielkiej ilości komentarzy pod nim, także naprawdę widzę, że to dzieło przypadło wam do gustu. No i pamiętajcie, aby opisać swoje wrażenia po zobaczeniu tego oto dzieła. A my lecimy do miejsca dziewiątego. Okej, dziewiąte miejsce zajął fanart Ady Jabłońskiej, tutaj go właśnie wyświetlam. No i co mogę powiedzieć, bardzo ładny szkic, fajne włosy, wyglądają one tak, jakbym stał na środku jakiegoś wielkiego huraganu, tak mnie wywiało po prostu, ale naprawdę szanuję i nie wiem, czy ja robię daba jakiegoś, coś takiego, coś w stylu daba tu wyszło, także no jakby ktoś chciał do memów, to macie daba. Takiego jakby daba, bo nie zrobię pełnego daba, żeby nie było siary. No i oczywiście też wam się spodobał ten fanart, nawet dostał poserduszkowany komentarz praktycznie idealny. Także no, fajny hashtag TeamBudny, także właśnie, możecie pisać teraz w komentarzu hashtag TeamBudny, przypnę wam serduszko, to już wam obiecuję, a my lecimy do miejsca ósmego. Okej, ósme miejsce zajęła Julka ze swoim fanartem, którego właśnie wam wyświetlam, na którym jestem ja i oczywiście wasz ulubieniec Tymek Cox, który pyta się, czy ktoś chce zobaczyć jego nowe intro. No a ja mówię, szukajcie żelaza moje patałaszki. Nie wiem, co to miało znaczyć. W każdym razie mam nadzieję, że to jest jakieś nawiązanie do Minecrafta. Znaczy, to jest jakieś nawiązanie do Minecrafta, bo tutaj widzicie super łóżko. Jestem chyba w drużynie różowej, z tego co widzę. Nie wiem, czy taka jest drużyna, chyba jednak nie ma różowej drużyny. No ale dobra, bardzo ładny fanart, świetnie odwzorowany Tymek, ja też bardzo ładna fryzura. Jeszcze diamentowy miecz i donaty, bo wiecie, donaty, donaty, haha. No i dobra, lecimy do miejsca siódmego.
Dobra, siódme miejsce zajął, zgadnijcie kto? Tak, zgadliście.
Tymek Koks.
Zrobił on takiego fanarta, gdzie pokazał swoją wielkość i wysokość i pokazał, jak jestem biednym człowiekiem i małym i jak nie mogę się z nim równać. No ale mamy ładny opis, moja wysokość i twoja budnytv na 1300 subów, czyli coś taki jakby prezent, jakby special, coś takiego, ale jednak nikt nie wie, bo nikt nie siedzi w umyśle Tymka i nikt nie wie, do czego jest on jeszcze zdolny. Także jeżeli chcecie więcej fanartów z Tymkiem, napiszcie w komentarzu hashtag Tymek. No i na pewno Tymek się zmobilizuje i zrobi wam jeszcze fanartów, jeszcze kilka fanartów. No i widzicie, tutaj jestem wysoki na dwa bloki dirtu, a on na 20 metrów w pozycji wyprostowanej, więc trochę coś ta ewolucja jednak poszła nie w tą stronę. No ale dobra, dzięki Tymek za fanarta, lecimy do miejsca szóstego. Miejsce szóste zajął Eryk ze swoim fanartem przedstawiającym mnie i Tymka. Ja uciekam przed Tymkiem, który prosi mnie o to, abym oglądał jego odcinki na live'ach. Oczywiście nie mam nic przeciwko takim prośbom, ale oczywiście podoba mi się tutaj fakt, że Tymek został przedstawiony jako dwie osoby, chociaż nie wiem, czy taki był zamiar artysty. Oczywiście śmieszną naklejkę mi zrobiłeś, nie wiem, kiedy ty to zrobiłeś, w każdym razie współczuję sobie, że muszę to wrzucać do internetu i wam, że musicie to oglądać, ale jeżeli wam się spodobał odcinek, to właśnie zostawcie łapkę w górę, no a my lecimy już do miejsca piątego. Miejsce piąte zajął Mateusz ze swoim fanartem, takim gifem, coś takiego, przedstawiającego mnie i jego właśnie dabujących na ciele Tymka, pokonanego Tymka Koksa. Nie wiem, jak można pokonać Tymka Koksa, ale jeżeli już ktoś to zrobi, to naprawdę jest niezwyciężony. Oczywiście też ciepło przyjęliście ten fanart. A no i co? Teraz już pora na wielką czwórkę. Okej, czwarte miejsce zajął Wiktor i jego fanart przedstawiający mnie na Bedwarsach na serwerze derpmc.pl. No i oczywiście nie zabrakło tutaj Tymka, jak widzicie, tego małego zielonego dinozaura w prawym, znaczy jakby tak jak patrzymy, no to w prawym górnym rogu. No i co, widzę, jestem w drużynie morskiej, czyli w tej, której najczęściej jestem. Oczywiście też ciepło się przyjął ten fanart i oczywiście serduszko leci. Wszystkim oczywiście stawiam serduszko, jakby ktoś nie zajarzył. No i co, teraz wielkie top 3. Nie wiem, czy jesteście gotowi na miejsce trzecie, ale jeżeli nie, to zapnijcie pasy, bo jedziemy, już wam tu wyskakuje. Macie tutaj tego fanarta. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że kiedy pierwszy raz to zobaczyłem, to nie mogłem jakoś ze śmiechu przez jakieś 5 minut. Także gratulacje, Wiktor, bo naprawdę <laughs> gdyby to było bardziej family friendly, to raczej myślę, żebyś wygrał. A <laughs> oczywiście też dużo reakcji zdobył ten fanart, także no... Myślę, że no mogę tutaj nawet drugie miejsce ex aequo ci podciągnąć, także no lecimy już właśnie do oryginalnego miejsca drugiego. Okej, drugie miejsce dla Jakuba Szy i jego wielkiego, potężnego fanarta.
Przedstawiającego napakowanego mnie i Tymka z fanarta Oskiego, którego wam nie mogę pokazać jakby, ale jeżeli jesteście na grupie na Facebooku Budni się Budnego, to tam wszystkie fanarty możecie zobaczyć. No i co, bardzo dużo reakcji zdobył ten fanart, najwięcej ze wszystkich, 21, także to jest rekord, jeżeli chodzi o fanarty. I kolejny fanart miał być na 20 lajków, także czekam na więcej, bo naprawdę gościu, masz talent, rób to, co kochasz. I no i w ogóle, także dobra, okej, nie wiem, czy jesteście gotowi, ale teraz lecimy już do miejsca pierwszego. Dobra, miejsce pierwsze zajęła Julka z tym fanartem. Jeszcze ten opis po prostu. Mój fanart dla Mati Television wcale nie zajął 5 minut. No i krótko i na temat zwięźle. W 5 minut wyczarować takie cudo to naprawdę szacun. Palce lizać normalnie, chociaż no to nie jest jedzenie. No ale patrzcie w ogóle na ten szkic. Patrzcie na ten szkic. No może trochę nie jestem podobny, znaczy, bo może na tym fanarcie wyglądam lepiej, ale dobra, w każdym razie szanuję za Budny TV. Jeszcze to love you, znaczy tu ja to pokazuję. Czemu zacząłem tu pokazywać? Ja nie wiem. To już przez te emocje, naprawdę. Okej, to już chyba by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli on wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zasypcie mnie tutaj lajkami, dislike'ami, w sumie jeżeli komuś się nie podobał, to też możecie zostawić, no tam będę wiedział. No jeżeli chcecie kolejny odcinek z top 10 fanartów, to właśnie zostawcie tutaj 50 lajków. No i co mogę powiedzieć, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, no i zachęcam do wysyłania wszystkich prac na grupę Budni się Budnego, trzymajcie się, no i cześć!